Byliśmy na Mistrzostwach Dolnego Śląska, to jest takie, można powiedzieć, cykliczna impreza, która, yy, można powiedzieć, yy, nakreśla yy, albo selekcjonuje yy, kadrę Dolnego Śląska, gdzie jednocześnie są to także eliminacje do Mistrzostw Polski, nieraz Pucharu Polski, nieraz Olimpiady Młodzieży. Także to były Mistrzostwa Dolnego Śląska, które są, można powiedzieć, dla nas w ostatnich latach bardzo szczęśliwe. W tym roku nie zdobyliśmy, można powiedzieć, pierwszego miejsca, ale też było blisko, także jesteśmy zadowoleni z wyjazdu.
Startowałem w kategorii siedemdziesiąt kilo. Miałem siedmiu zawodników, no i miałem jedną walk- dwie walki, jedną wygraną, drugą przegraną miałem walkę. No wiadomo, no ta przegrana była trochę trudniejsza, no była z bardziej doświadczonym y, zawodnikiem, gdzie pierwszą walkę, pierwszą rundę wygrałem, drugą przegrałem. Y, I po prostu trzecia, trzecia runda była decydująca. No pierwsza walka dobrze w miarę mi poszła. Wygrałem jednogłośnie tą, tą, tą walkę. No muszę na pewno popracować nad swoją prawą ręką po prostu i trochę nad kondycją, bo trochę mi zabrakło. No sądzę, że za rok po prostu jak wrócę tam, po prostu wiem nad czym pracować i wrócę po prostu za rok ze złotem. Wróciłem z medalem brązowym do klubu. No wiadomo, no tak jak każdy chciałem złoto osiągnąć, ale były to moje pierwsze mistrzostwa, na które mogłem jechać do Dolnego Śląska i jestem jako tako zadowolony z siebie.
A od jak dawna trenujesz i dlaczego zacząłeś?
Trenuję od roku, no stwierdziłem, że e, zacznę jeździć, zobaczę jak to jest. Jakoś tak wciągło mnie to i nadal trenuję.
A jak oceniasz, rok treningów wystarcza na to, żeby stanąć na ringu?
No starczy, jakby zależy, bo zależy kto jak to odbiera i kto jak ciężko trenuje i też kto jak komu to po prostu szybko przyszło, bo czasami ktoś może trenować po prostu dłużej i mniej osiągnąć, a niektórzy po prostu szybko dane, daną rzecz mogą osiągnąć. Zależy to wiadomo od osoby.
Wiążesz jakoś swoją przyszłość z tym sportem?
No chcę trenować jak najdłużej, no zobaczymy co przyniesie przyszłość.
Wróciliśmy, z, można powiedzieć, z dwoma złotymi, chociaż jedna, można powiedzieć, dostała tytuł, ale nie, ale nie ma jakby punktacji z tego względu, że po prostu nie było nikogo w jej wadze, tak? A już, można powiedzieć, dziewczyny, jest mocna zawodniczka, dziewczyny, nie wiem, może się boją, czy się nie boją, ale starałem się y, Olę omijać, także była sama, zdobyła tytuł mistrza Dolnego Śląska, a drugim, drugą osobą, która przywiozła złoto, jest Dawid Skalny, który, żeby zdobyć złoty medal, musiał wygrać aż trzy pojedynki. To, to naprawdę fajny, bardzo fajny sprawdzian, bardzo fajny egzamin. Mieliśmy trzy, przepraszam, trzy złote, trzy srebrne i jeden brązowy medal.
Walczyłam w kategorii senior pięćdziesiąt dwa kilogramy, miałam tylko jedną walkę, przegraną walkę z zawodniczką Y, Starszą, bardziej doświadczoną, lecz jestem bardzo zadowolona z tej walki. Y, Wiem, że mogłam pokazać więcej, tylko trening. Brakowało mi treningów dużo, bo y, słabo z kondycją wyszło. Pokazała mi ta walka, że muszę dużo trenować i mocniej trenować. Zdobyłam srebrny medal. Y, Wygrałam jakby los i dlatego mogłam zawalczyć od razu w finale. Jest bardzo mało zawodniczek. Dlatego miałam tylko trzy zawodniczki, musiał być los. Akurat tą kategorię musiałam pójść wyżej, bo ogólnie mam pięćdziesiąt kilogramów, ale musiałam iść pięćdziesiąt dwa, czyli z cięższymi zawodniczkami, bo nie było nikogo w mojej kategorii.
A w ogóle nie zraża cię to, y, nadal chcesz y, trenować boks? Y, Dobrze się w nim czujesz?
Bardzo dobrze się czuję, robię to, co lubię, no bo po, o to tu chodzi, żeby robić to, co lubię, czyli boks, walczyć.
A przypomnij, powiedz, jak to było, jak zaczynałaś, y, z jakiego powodu tu w ogóle się zjawiłaś?
Pan na W F-ie pokazywał nam filmiki bokserskie, bo była, wiadomo, pandemia i tam były y, lekcje przez internet, to oglądaliśmy filmiki na temat boksu i stwierdziłam, że mogę się zapisać, spróbować, sprawdzić i się okazało, że to jest trafny wybór.
A jak długo już trenujesz?
Ponad dwa lata.
E, Będziesz dalej trenować? W jakiś sposób chcesz się wiązać z tym sportem?
Zamierzam trenować jak najwięcej, żeby może się uda zawodowstwo kiedyś. Późno zaczęłam, mogłam wcześniej przyjść, to by na pewno było o wiele lepiej. Muszę się sprężać, bo to mało czasu zostało do, no mam prawie dwadzieścia lat, to już się zbliża wszystko, nie? Jest to bardzo dobry sport, jest to bardzo wydolnościowy sport, na pewno sylwetka jest, wiadomo, ładna, bo to jest jednak, można się nabawić jakiejś tam kontuzji, oko podbite, ale to jest bardzo przyjemne, lubię to po prostu robić, no.
Dwóch naszych zawodników, jak, jak ten Arek Barański czy, czy Bartek Taraszkiewicz, poszli kategorię wyżej, gdzie nie mieli, można powiedzieć, limitu górnego, czyli mieli trochę niedowagi i boksowali z zawodnikami dużo, dużo cięższymi od siebie, a, a udało im się dojść do finału. W finale przegrali minimalnie punkty, także to nowe doświadczenie dla nich, ale też i nowa, nowa kategoria wagowa. Yy, jeszcze mogę powiedzieć, że tak mówię, tak jak Dawid wygrał trzy walki i to mega, mega doświadczenie. Na pewno Łukasz Kieniuk, który, można powiedzieć, też poszedł w kategorię wyżej, jest to kadet, młody zawodnik, który, można powiedzieć, dopiero zaczyna swoją przygodę w boksie, ale, ale zawodnikami też troszeczkę cięższymi, pokazał charakter, brakuje może jeszcze trochę techniki. To mówię, to jest nauka, ci dzieciaki się rosną, rozwijają. Yy, mam nadzieję, że za dwa trzy lata już będą zdobywali tytuły Mistrzostw Polski, a może nawet i, i ringów, pojadą na ringi międzynarodowe i tam jakieś tytuły zdobędą.
Tak, cisnę ja, ciśnie Hubert, który nam pomaga nam, jeżeli chodzi o szkolenie. No ciśniemy, robimy wszystko, żeby te dzieciaki mm, przygotować jak najlepiej, ale równocześnie, żeby też ich nie zniechęcić, bo to są dzieci jednak dzieciaki, trzeba o tym pamiętać, żeby nie przesadzić z tymi mocnymi treningami, żeby się nie zrazili, nie zniechęcili do tego boksu. Także na ile możemy, na ile mamy wyczucie, doświadczenie, to tak, także ich ciśniemy. Mam nadzieję, że właśnie mm, przez to ciśnięcie będą, będą jeszcze, jeszcze lepsze wyniki.
Startowałem w wadze osiemdziesięciu kilo, tym razem w seniorach, bo nie było podziału na młodzieżowców. Stoczyłem trzy walki, z czego pierwszą wygrałem przed czasem, drugą na punkty i trzecią też na punkty. No i co, walki były dosyć wymagające, przeciwnicy byli naprawdę mocni. No i tak naprawdę no, tą walkę finałową też miałem liczonego dwa razy przeciwnika, więc były to mimo wszystko zdecydowane zwycięstwo.
A jak oceniasz siebie w tych walkach?
No, forma była teraz naprawdę na dobrym poziomie, mocno się przygotowywałem do tych zawodów i naprawdę dużo przed nimi trenowałem, więc forma była naprawdę na wysokim poziomie.
Co jeszcze musisz potrenować, żeby było lepiej?
Myślę, że na pewno trzeba dobrze słuchać trenera, co krzyczy tam w narożniku, bo daje dobre rady. No i przede wszystkim kondycja u mnie to gdzieś teraz jest mały mankament.
Jak walczysz, jesteś na ringu, e, skupiony na tym, co się dzieje. Ten trener e, jest słyszalny w ogóle?
Tak, tak, trener jest bardzo dobrze słyszalny. Fajnie, że tutaj daje rady ze spokojem i naprawdę bardzo cenne wskazówki.
Jak e, długo już trenujesz?
Trenuję teraz szósty rok, będzie w maju i jest to moje trzecie Mistrzostwo Dolnego Śląska.
Co dalej przed tobą?
Przede mną Mistrzostwa Polski. Będziemy się przygotowywać na Mistrzostwa Polski seniorów, możliwe, że też młodzieżowców, no ale głównie tutaj będziemy się skupiać na seniorskich Mistrzostwach Polski.
Warto trenować boks?
Pewnie, że warto. Na pewno daje dużo pewności siebie. Gdzieś tam warto być w tym sporcie dla po prostu własnego też gdzieś tam zdrowia, kondycji fizycznej, no i naprawdę można poznać tutaj wspaniałe osoby.
No teraz mamy niedługo yy, start, tak że tak powiem, na jakichś takich imprezach na razie, yy, można powiedzieć, tu naszych regionalnych, może pojedziemy troszeczkę na, yy, na ringi troszeczkę na in, in, innego okręgu. Yy, starty w takich mistrzostwach Polski, jak i w Pucharze Polski to mamy późną wiosną, można powiedzieć początkiem lata i, i późną jesienią, także też się szykujemy pod, pod można powiedzieć już tak długoterminowo pod, pod, ten, pod te imprezy. Ale mówię, mamy jeszcze jakiś, planujemy jeszcze start międzynarodowy. Niedługo może pojedziemy do, nas, do naszych tutaj sąsiadów z, z południa, czyli do Czech. Zobaczymy, mam nadzieję, że tam też zdobędziemy tytuły.
Startowałem w kategorii do sześćdziesięciu siedmiu kilogramów. Stoczyłem dwie walki i jedną miałem wygraną przez walkover.
W pierwszej walce ciężko się walczyło, bo przeciwnik faulował, ale no wygrałem. Następną walkę no właśnie wygrałem przez walkover. No i w finale przegrałem z zawodnikiem z Głogowa po wyrównanej walce, niestety przegrałem.
I w takim razie co jest u ciebie na plus, co jest na minus, nad czym jeszcze musisz popracować?
No, no szczególnie nad kondycją, nad skupieniem i opanowaniem stresu.
No właśnie, jak jest z tym stresem, jak wychodzicie na ring? Y, i jest jakiś sposób na go stłumienie?
Jest, jest. Oddychanie, skupienie się na, na walce, muzyka, wszystko. Rozmowa.
A czy walcząc y, głos trenera w jakiś sposób pomaga, uspokaja, czy w ogóle pomaga w walce?
Tak, przede wszystkim głos trenera to jest lek na wszystko.
Czyli zawodnik go wbrew pozorom słyszy, mimo tego y, zaangażowania.
Tak, tak, tak. Wszystko słychać. Dobrze.
A powiedz mi, dlaczego w ogóle zacząłeś trenować ten sport?
Spodobało mi się. Od dzieciaka chciałem. Mama mi nie pozwalała. <laughs> No, ale no, pozwoliła w końcu i jestem. Spodobało mi się i...
To jak długo trenujesz?
Już dwa lata.
E, Do teraz były jakieś już sukcesy?
Nie, to jest mój pierwszy taki medal.
E, Czy w takim razie będziesz teraz już, nie wiem, chętniej wychodził na ring?
No oczywiście.
A swoją przyszłość w jaki sposób chcesz wiązać z tym sportem?
Chciałbym, no ale wiadomo, w Polsce nie jest tak łatwo, ale spróbujemy.
A co chciałbyś osiągnąć w takim razie?
Wszystko co najlepsze. Chciałbym podziękować moim rodzicom za to, że mnie podnieśli na duchu i poprawili moją psychikę. Bardzo was kocham.
Korzystając z okazji, jeżeli ktoś by chciał wspomóc nasz klub dzierżoniowski, to z miłą chęcią zapraszamy. Będziemy bardzo wdzięczni. Ile będziemy mogli, tak, tak się odwdzięczymy, także jakby ktoś chciał nas pomóc, zapraszam. Najlepiej kontaktować się może telefonicznie. Nasz numer podany jest na naszej stronie klubowej, także yy, łatwy, łatwa, może tak powiem, do namierzenia nas, także zapraszamy i dziękuję ślicznie.